Cześć i czołem, witam Was na kanale Wojowników Ostrości. Eee, jestem tutaj gościnnie.
Tak.
Już
Tak, ponownie Michał z nami, Ostry Miś, Wściekły Byk, nasz Michał.
Nasz Michał przejmuje kanał.
Kolejne ostre testy, kolejne, kolejny film, a dziś sos śliwka w gorącej czekoladzie od lubelskich słoików. Taki oto sosik. Ciekawy.
Ciekawy taki trochę w sumie romantyko, romantiko.
Ostry, ostry sos z chili, śliwek i czekolady. Tak go podpisują.
No.
Sprawdzam, czy, czy tu moc jest gdzieś napisana, ale chyba nie.
Nie ma? Ale przeczytaj skład.
Zawartość netto sto trzydzieści pięć mililitrów, najlepiej spożyć przed nieważne. Yy, skład. Papryki chili w, napis, w nawiasie. Arisha Pau,
Ariszaca.
Arisha co?
Pau, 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 yy, Purple U F O,
To serio ten Pał?
Pazur.
Patch to jest chyba pazur.
Purple U F O, Borch nine, Habanero, Gator Jigsaw, nie wiem, dziwne nazwy,
Jigsaw to jest piła.
yy, śliwki węgierki, piwo porter, gorzka czekolada, yy, cukier trzcinowy i ocet z jabłek bio.
No ale piwo porter jest gorzkie, prawda? I jeszcze gorzka czekolada.
Po otwarciu, po otwarciu trzymaj je w lodówce. Wszystkie e, papryki użyte w sosie uprawiane są przez nas bez użycia sztucznych nawozów i środków ochrony roślin sto procent naturalnie.
Zobacz. Czyli ten produkt nie zawiera środków ochrony roślin, a zawiera, a zawiera środki ochrony konsumenta, czy nie?
Tylko zawiera dziwne papryki.
Czy może nam usiądzie na żołądku? Jednak. Bo się nie spodziewamy, ale może, może się okazać, że jednak tak.
Może się okazać.
Porządna naklejka.
Tak, porządna naklejka.
Dobra banderola.
Intrygujący.
To wygląda jak Nutella.
Mnie, mnie, mnie bardziej zaskoczyła ta dziura w środku. Taki krater.
Nie wiem, wiem, z czym mi się to skojarzyło, ale nie chcę, żeby mi się to kojarzyło.
Ale nie chcemy, żeby widzom się to kojarzyło.
Kojarzyło z czym. Tak, nie, nie, nie.
Szczerze?
Black Hole.
Teraz już jest za późno.
Teraz już się na pewno skojarzy.
Nie wiem czemu, ale mi się z American Pie skojarzyło.
Ciemna,
Black Hole?
Nie, to
ciemna czekolada, śliwka.
Tak, wiem nawet z jakim fragmentem sceny.
klasycznym wręcz.
Tak.
Ciemna czekolada, śliwka i mam wrażenie, że papryki tutaj gdzieś też czuję.
Tak?
Tak, no ale pierwsze, na pierwszym miejscu ta ciemna czekolada, potem śliwka. Papryki szłoby wyczuć, że, że to nie jest taki, taki zwykły sosik czekoladowo-śliwkowy.
Miódek.
Pał.
Mówi, że pał. Jak pał, to pał, no.
Ktoś tu pchał trochę fał.
Ten czarny sos?
Czarny humor, czarny sos.
Czekolada śliwka na pewno.
Czarne wyszczuplające koszulki.
Kolorystycznie dobrane.
Nie, no, umówmy się, no, no, bardziej brązowy niż czarny.
No.
Ten sos.
Ale porteret też. Chyba że to jest życzenie, ten odczucie, tak, myślenie życzeniowe.
Myślenie życzeniowe. Ja jestem bardzo zaintrygowany tym, jak, jak to może smakować z tym kurczakiem, który są tu, tu mamy przygotowany.
Wiesz, ogólnie czekolada, kurczak, wiesz, Afroamerykanie lubią te kurczaki podobno.
Ty, ty mów do mikrofonu, tu, tu mamy mikrofon, wiesz o tym, bo ty sobie tak tam szeptasz po cichu.
Bardzo fajny zapach. Mi się podoba.
Ci się podoba.
Ale będziemy łyżeczką chyba nakładać, bo jest taki gęściutki.
Tak.
Kakao.
Tak, no nie da się go polać.
W przeciwieństwie do poprzedniego odcinka.
Kakaowy taki zapach, czekoladowy.
Zapraszamy widzowie.
Tam,
Jeżeli nie oglądaliście, to polecamy nadrobić.
tam była flaszeczka z płynną zawartością.
Delikatna kwas, taka kwaskowatość przełamana do czego.
Ja, ja tu kwaskowatości nie czułem.
Ale jakby tak głębiej się zastanowić, to tamten sos i ten twór można połączyć.
Powiem tak.
Pytanie, czy warto tego psuć?
Gdybym nigdy nic wcześniej nie recenzował, nie jadł nigdy nic wcześniej czekoladowego z paprykami, a wiem, że jadłeś razem ze mną, to powiem, że to zapachowo jest zbliżone do papryk plus czekolady obecnej w
No ale nie wiem.
Tak.
Lewiatanie. Coś, coś w tym stylu. Tylko tam był bardziej słodki i, i, i w nuty owocowe.
Hmm. W każdym razie czuć, czuć, że te papryki tu są.
No, czuć te przełamanie takie.
Gdzieś tam w tle. Dobra.
Dobra, leci z tym. Sosik jest dość gęsty, więc można spokojnie taką kopiatą łychę zabrać.
Coś, coś na żołądku?
Coś siadło? Będziemy przerwali? Czy nie będziemy przerywać?
No, na razie okej.
Jak coś, to uprzedzaj. Bo muszę przede wszystkim <laughs> uciec stąd przed strumieniem.
Próbuję to rozprowadzić, żeby było po prostu, że nie pełne. Nie no, jest.
Jakby to powiedzieli przyjaciele Amerykanie, it looks like shit.
I hope that... Uh,
Doesn't taste like shit.
yes. Ale to jest najgorsze, jak wiesz, wiesz co chcesz powiedzieć, a nagle masz taki blind w głowie.
No, najgorzej jest, jak wiesz, zapominasz Polish words i wplatasz w zdania English sentences.
Blind card.
Nie jestem przekonany do tego połączenia z kurczakiem, ale
Nie jesteś przekonany?
nie jestem przekonany.
Ale z powodu czekolady, czy, <laughs> czy z powodu kurczaka?
Kurczaka.
Z powodu czekolady na kurczaka.
Czy nie jadłeś nigdy czekolady z kurczakiem?
Wiesz, no jestem libera- liberalny gastronomicznie, ale chyba nie aż tak.
To nawet nie będąc, liber, nie będąc liberalny, nie gastronomicznie, to życzyłbym ci, żebyś skosztował kiedyś, wiesz,
Egzotyk.
udek, udek z kurczaka czekoladowy.
Cały czas mówimy o udach kurczaka.
Tak.
Smacznego.
Smacznego.
Hmm. Hmm. Trzy smaki mi się przewinęły jeden za, za drugim.
Kurczak, panierka i śliwka.
Nie. Cztery smaki nawet, bo weszła mi słodycz, kwaskowatość, potem goryczka ciemnej czekolady, a potem goryczka paprykowa. No jest to dziwne połączenie.
Gdybym powiedział, że z dupy, to by to było trochę na miejscu.
Takie trochę od dupy strony, no.
Jeśli o mnie chodzi, to bardzo, bardzo, cieka- bardzo ciekawe połączenie.
Ja wiem, to tobie siedzi. Ja wiem, to tobie siedzi. Tobie wystarczy dać czekoladę i tobie si- siedzi ze, ze wszystkim.
Mhm.
Czuć było lekko tą kwaskowatość chyba od śliwki. Wyraźnie czekoladę. A teraz,
Ale właśnie ta śliwka nie jest dominująca.
a teraz wyraźnie mi wypala boki języka i, i od środka policzki.
Na poziomie zauważalnym. Nie, śliwka nie jest dominująca. <clears throat> Jest tłem dla tej czekolady.
Mhm.
W ogóle tu śliwki nie czuję.
Taka delikatna kwaskowatość tam była. Podejrzewam od tej śliwki. Hmm.
Jeżeli ten delikatny kwasek, który poczułem przełykając ten, był tą śliwką,
To był delikatny.
to było delikatne.
Mocą jak, Michał? Jest.
Ja ogólnie mam dzisiaj chyba mniejszą
Gorszy dzień?
mhm. pod kątem ryja.
Mhm. Mi teraz,
Niższa tolerancja na ostrość, ale wyższa tolerancja na nas.
Na was zawsze jest maksymalna tolerancja.
mi teraz z boku, z boków języka i z policzków wszedł na podniebienie.
I teraz, minutę gdzieś po przełknięciu, uderza na języku całościowo, minutę po przełknięciu. I na razie skupię się tylko na języku. Przy przełykaniu, jak gdzieś tam robiłem kęsy,
I na języku tylko bokami poszedł, rantem.
to gdzieś tam się odzywał na gardle jakieś takie dziubanko umiarkowane, ale to znikło w momencie, w którym przełknąłem. Co, dziubanko umiarkowane?
W gardło.
Gardło.
To mnie w policzek dziwię.
Ale od środka czy od zewnątrz?
<laughs> Się środek.
Przyjemny, dla mnie smaczny, nieprzesłodzony, właśnie nie ulipkowy, tylko właśnie on jest czekoladowy.
Nie. Jest. Aczkolwiek z tym kurczakiem wy, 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 wybitnie mi nie smakował.
A jak dla mnie się broni.
Nie, dla mnie to w ogóle te dwa smaki się spłaszczyły. I czuję teraz praktycznie tylko ostrość z tego.
Teraz już po czasie, no, jakby ja walory smakowe odczuwałem w momencie jedzenia. W momencie ich przełknięcia już pozostaje tylko jakby palenie. Ale to nie jest jakieś mocne dla mnie palenie.
I teraz tak jakby pieprzne takie rozgrzanie na boku wargi. Nawet już zeszło z policzka. I teraz
Wściekło skończy.
znaczy no zeszło uczucie, odczucia takie jak były wcześniej. Nawet z języka trochę schodzi.
Gdzieś tam jakieś resztki kurczaka między...
Myślałem, że chcesz się zastanowić, że co chcesz misiowi powiedzieć.
Nie.
Nie, nie, takie teksty to nie, nie do mnie.
To do mnie tak nie.
Do mnie tak. Nie do mnie tak. Cóż, przyjemny dla mnie sosik. Do czego byście go zastosowali?
Ja bym go jeszcze z łyżeczki najpierw zjadł.
No.
A no tak. <laughs> Fakt, jeszcze łyżeczka.
Te, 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 też mi coś nie pasowało, nie? To już podsumowanie.
Tak, jeszcze łyżeczka przecież.
To w, w nagrodę bierzesz pierwszy.
Ja tylko
Dobrze.
Ja tylko sobie krótką przerwę.
Jaką krótką przerwę?
Na wysmarkanie. No, spoko. Możesz smarkać do kamery, my tam do kamery wszystko robimy.
Tutaj nie takie kamerowanie było widoczne, także wiesz.
Hmm?
Nie takie rzeczy z człowieka wyskakiwały na tym kanale.
Prawda.
Także luz.
Mniej lub bardziej niespodziewanie.
Tak. Tutaj różne rzeczy z człowieka wylatywały także frontem do klienta, wiesz.
Marketing bezpośredni.
Oczywiście.
U nas zawsze. Że nie, nie zachęcać to. Wiesz, że musisz pobrać pełnej?
Wiem, dlatego biorę niepełny. Bo to mi, ja jeszcze czuję poprzedni odcinek.
Tak?
Jakkolwiek to dziwnie brzmi, ale na gardle teraz jak mi się wstrząknęło, to odezwało się to wcześniejsze.
To po co gdzieś tam?
Tak?
Ten nieprzyjemny taki...
Dobra, wziąłem taką płaską. Wziąłem sobie płaską, żeby ci więcej zostało do wyzerowania w domku.
Aha. Nie, to, to możesz sobie dołożyć.
Bo chyba wszyscy wiemy, kto go będzie jadł.
Możesz sobie dołożyć, dołożyć, dołożyć.
Ja też mam prawie pełną.
No widzisz, no, no Michał ma więcej od ciebie.
O, masz. Przeżyję to.
Mam nadzieję, że ten sos nie zaburzy mojego podejścia jakże miłościwego do słodyczy.
No myślę, że nie.
Bo jeżeli
Ja już nieraz umierałem do ostrości, a wracam do ostrości, więc,
boląca siódemka i ósemka nie pokonały tego, to mam nadzieję, że to też nie pokona.
więc wiesz, to jest miłość, wiesz, romantyczna.
Jest cukier trzcinowy, więc zdrowy.
Trzcinowy.
Zdrowy? Trzcinowy?
To, to jest ściema. I to jest cukier, i to jest cukier.
Zdrowy, tak to mów. Dobra.
A trzcinowy jest brązowy. Dlatego jest dodany trzcinowy, żeby nie zaburzał, nie rozjaśnił barwy.
Ale tutaj jest ocet z jabłek bio.
Tak.
Bo bajo masz, jak zjesz tego za dużo, to masz później bajo.
A, ale, ale na końcu w składzie, dobra. Plum. Mhm.
<clears throat>
Zamknięte.
No. Ale przełknąłem to jak taką śliwkę z pestką.
Tak?
Tak naraz. Chwilę pomoldałem, ale czuć.
Czuć śliwkę.
No tak.
Teraz na czysto czuć mocniej śliwkę, ale wciąż czuć mm,
Czekoladę też.
To, to teraz w końcu czuję.
kakaowość. Nie czekoladę, kakaowość.
Tak.
Tak. Ciemną czekoladę.
No. Teraz jak przełykam drugi, trzeci raz te pozostałości, które gdzieś tam się na...
Ja też mam lekko. Czuję lekkie te e, e, endorfinki.
Nie, ja nie. Yy, te pozostałości, które gdzieś tam się po przejechaniu przetarły, yy, to gdzieś tam teraz wylatuje taka kwaskowatość i wzrasta ten poziom ostrości.
Wzrasta.
Znaczy,
Właśnie pokazywałem, że, że rośnie.
no,
Że mi rośnie na języku.
mi nie na języku. Mi z tyłu, z tyłu na gardle uderza.
Na gardle.
I to tak, tak yy, mocno.
Tak? Patrz, zamknięty, można sprzedać jako nowy.
Z tyłu na gardle.
Przepraszam.
Ale no na, na czysto mi bardziej smakował niż z tego kurczaka, to na pewno.
Tak. Smaczniejszy, ale i mocniejszy.
Z kurczaka mi nie się. Mi się trochę wkraja, wkraja wżera w czubek języka. Sam, sam, samą, mi samą końcówkę języka.
Mi właśnie nie w język, tylko w podniebienie. Mi w miękkie podniebienie się wżera.
No fajny. Bo nie jest tylko słodki, tylko deserowy, tylko też ma kopnięcie.
Tak. Ma swoją czarną, jakkolwiek to nie zabrzmi, ma swoją ciemną, czarną stronę.
Tak. Śliwka w gorącej czekoladzie. No jest to gorąca czekolada.
Jest osiem papryczek.
Hmm? Ale nie, to jest tylko wzór, wiesz?
To nie jest osiem na dziesięć.
Znaczy nie jest mocniej.
Co? No potrzebujesz przebicia? Czy wytrzymasz?
Jak będzie potrzebował, to się napije, no. Proste.
Nie, bo mogę mu tu pomóc coś tym.
Tak. Dasz mu się napić.
No. Dla mnie przyjemny poziom.
U mnie się teraz ustabilizował do takiego poziomu ciepła.
Nie, to u mnie wciąż gryzie. Miękkie podniebienie wciąż gryzie, ale ten efekt kulminacyjny już zszedł.
Mi z tego, mi z tego takiego cięcia, wyżerania na, na czubku języka rozlał się takim ciepłem na cały język.
Ale Ja czuję tylko boki języka teraz. Takim rantem języka. Nie czuję, wiesz, gdzieś tam boles-, bolesnych innych miejsc, tylko rant języka i miękkie podniebienie.
To masz tak jak ja miałem z, z nośnika.
Ale co jest w tym produkcie i w specyfikacji jego papryk, to to, że on nie schodzi skokowo. On mi schodzi jednostajnie, powoli, z punktu kulminacyjnego idzie, idzie, idzie w dół.
I też tak rósł.
I tak samo rosło.
Płynnie.
W jedną stronę płynnie i teraz w drugą stronę też płynnie, powoli, spokojnie, tak jak ten glut czekoladowy, byle zbyt płynnie nie wyszedł.
Byle, byle płynnie nie wychodził poza
Ty, Michał, jak się czujesz?
konsystencją tej czekolady.
Powiedz coś.
Ciekawe te papryki są.
Też już mi schodzi, ale język cały czas mam.
No. Bolesne.
I taki, że no ciężko mi się mówi. No, e, cały przód języka jest.
Przód.
Mhm.
Bolesny.
Tak. Teraz na pewno bym nie mógł zrobić niektórych czynności, które bym chciał.
Mi trochę popuściło w nosku.
Siedzisz między dwoma mężczyznami, to może nie mów, żebyś chciał.
No nie teraz. Ja to, ja to mówię do jednej z obserwujących.
Co byś, co byś chciał?
Aha, okej.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Pozdrawiamy. O, nosek.
No.
Ciągle mam z tyłu głowy to, że się odzywa ten pierwszy sos. Poprzez odbijania.
Przełyku jeszcze.
Najgorsze jest to,
I też też skorzystam.
że
Tak wszyscy to wszyscy.
nie bardzo mam jak oddychać gębą, a nosem nie chcę, bo się wysmarkam na twarz.
Nie wiem, to mi troszkę gdzieś tam zatoczki przeczyściło, natomiast poziom,
Nie hardkorowo.
poziom nie hardkorowy. Teraz już tak naprawdę po tym, po tym okresie czasu, jak tutaj gadamy, rozmawiamy, dyskutujemy, e, odczekaliśmy, to już praktycznie wiem, że zjadłem coś, pikant, coś pikantnego, coś nawet ostrego, ale już to nie jest w żadnym stopniu w ogóle bolesne ani nic.
No i u mnie przetarcie na kawałku, przetarcie na kawałku języka, no i tyle w sumie.
Ja czuję taką nadwrażliwość podniebienia przy przełykaniu, jak wiesz, jak przełykasz ślinę i język wędruje do góry, nie?
Ja już nawet. Tak?
To w tym momencie gdzieś tam czuję, wiem, że gdzieś tam jest to podrażnienie, natomiast ono w żadnym stopniu nie jest już w bolesnym poziomie.
Michał, masz coś do dodania? Czy jeszcze dochodzisz do siebie?
Lepszego.
<clears throat> Nie, no jest lepiej.
Będzie jeszcze lepiej.
Próbuję teraz normalnie mówić i nie ma już tego jakby intensywnego odczucia,
No.
ale czuję, że w przerwie będę musiał pójść receptory stłumić
Prze przekurzycie.
Przekurzycie.
Zastosowanie?
Yy, kanapki, mięsa.
Kanapki. Z czym?
No, no.
Z pasztetem?
z salcesonem.
Nie, nie z pasztetem, ale właśnie kanapka z wędliną jakąś i dodanie do tego. To ja na przykład widzę takie połączenie nawet.
Herbatniki kakaowe.
Nie, no ale na przykład na słodko też.
Lody, to tak. Jakieś ciasto, serniczek, to tak.
Jakieś ciasto jako tak, to też.
Ale nie widzę tego w wytrawnych daniach.
Nie?
Nie. Jakiś serniczek, to tak.
Na przykład oscypek z żurawiną i z tym.
Nie, nie, nie.
Coś zepsuć oscypka z żurawiną?
Nie, dlaczego?
Ja generalnie nie lubię oscypka z dodatkiem żurawiny, tylko samego, więc jeszcze, jeszcze z tym, to tym bardziej nie.
Popra po, po, poprawić oscyp, oscypka czekoladą na przykład.
Nie, nie.
Do naleśników.
No to też jest deser.
Jak najbardziej.
Ale nie do, do naleśników na słono.
Nie do naleśników na słono, nie. Do takich naleśników, nie wiem, zamiast Nutelli to to.
Dojadła drwala.
I ten, jakby dojadła drwala? Nie, no w życiu. Do tych placków ziemniaczanych to się nie nadaje.
Z parówką byś to zjadł?
Nie.
Ale kanapką z wędliną owszem.
Z kanapką tak, no przecież kanapkę to... A chleb na przykład jak z nutellą wcinasz, to zjadasz.
Ale nie, ale nie wcinam z nutellą i wędliną jednocześnie.
No nie, no. Może i nie, ale...
<laughs> Może nie.
Ja wychodzę z założenia, że jestem otwarty na kuchnię fusion i takie nieoczywiste połączenie.
Powiem ci tak, bądź sobie otwarty.
Będzie otwarty, dwa dni, dwa dni i go zjem.
Już jest otwarte.
Tak coś mi się.
Także tyle. No, generalnie polecamy.
Do skeru albo do tego. Jest takie...
Tak.
Tak. Jogurt fantazja.
Te, też mógłby być, no.
Taka malinowa.
Będę miał różne fantazje związane z tym.
Ja wiem, jaką ty masz fantazję, tylko byś musiał najpierw suwmiarką zmierzyć średnicę słoika.
Musiałbym znaleźć kogoś, kto by chciał to zlizać później, bo to ostre.
Yy, tak.
Ja chciałbym zobaczyć tylko cię od pasa w górę, jak ty byś zrobił to, o czym ja pomyślałem, i potem ciebie na sorze.
<laughs> Jak się tłumaczysz, co zrobiłeś?
Tak. Oni już tam nie takie rzeczy widzieli. Na sorze.
W sumie to by była nowa, nowa edycja One Man One Jar.
Tak, tylko że z inno, inną stroną.
No. One man, one jar, Wojownicy Ostrości. Edition.
dwa tysiące dwadzieścia pięć, wypatrujcie.
Nie, nie masz psy.
Nie masz psychy. Nie masz przede wszystkim takiego kurczę tego, fi.
Będą...
Ale ty byś nie mógł powiedzieć, że się potknąłeś.
No nie mógłbym, ale mogłem powiedzieć, że przy przesiadaniu niczego nie poczułem. <laughs>
Także jeśli byku się odważy, to wleci jakiś short.
Tu lub na jakiś inny.
Tak.
Może na, na, na Facebooka zobaczymy. Tymczasem
Tymczasem co? Ogólnie z mojej strony polecam sosik jak najbardziej.
ja też polecam, ale nie do wszystkiego.
Nie do wszystkiego. Oczywiście, że nie do wszystkiego, ale do jakichś takich, a na przykład do,
Wafli ryżowych z czekoladą.
do właśnie takich dań z ryżem.
Też.
Taki ryż na przykład na ciepło plus to.
Nie lubię, nie lubię ryżu, ryżu przykładowo z jabłkami, nienawidzę, więc
Ale wiesz, ja też dużo rzeczy nie lubię, ale mogę to polecić do czegoś, bo wiem, że będzie pasowało.
O, ja miałem, a ja miałem na myśli wafle ryżowe te gotowe takie.
Też.
To są czekoladowe.
A ja ostatnio wyczaiłem taką czekoladą posmarowane te, te...
jeśli ktoś lubi, jeśli ktoś lubi ry, ryż na słodko z jabłkami, to owszem, może sobie tym też jeszcze polać. Jak najbardziej.
Tak. No.
No ja bym tego nie zjadł. Tak.
A na przykład do grysiku
Nie wiem, grysik jadłem ostatni raz, nie wiem, trzydzieści lat temu.
to możesz sobie zrobić.
Nie, dziękuję.
Nie wiem. Ja szczerze nie widzę zastosowania takiego prywatnego
Ja też właśnie, bo,
A ja widzę prywatne zastosowanie.
<clears throat> słoika.
bo ty jesteś słodka dupka i jesz dużo różnych słodkich deserów i tak dalej, więc...
Tak.
Ja też lubię słodkie, ale mam jakieś swoje kryteria.
Nie może być ostre.
Ale czekaj, czekaj, bo coś mnie to zaciekawiło. Chyba że to nie był ten sos.
A co tam?
To, to, to nie był ten sos.
A co tam miało być coś napisane?
W, skła- w składzie myślałem, że coś będzie, czego nie wyczuliśmy, ale to nie będę zdradzał. To będzie w kolejnym.
Aha, dobra.
Nie, tu jest tylko co? Dziw, dziwnie nazwane papryki.
Tak, ale to lubelskie słoiki są znane właśnie z tych dziwnych papryk.
U F O, po, tak jak Psi Patrol, tam jest ten Pets Paul.
Jest, no, jest.
Dlatego mi się to z pazurem kojarzyło.
Łapa, nie? Pał to jest łapa.
No, pazury masz w łapie.
Ale pazur to masz claw.
Może to jest, mo, może to jest taka papryka pięciopalczasta.
No i tu jest napisane U F O i Borks Nine. To jest na ulicy Borksa i tego, z Harry'ego Pottera to było.
Właśnie, wiem co się... Bergina i Bergsa.
Bergina i Borksa to jest tutaj ten.
Dobra, bo te fantazje już idą za daleko.
<laughs> Przynajmniej wiemy, gdzie
By, bykowi.
Ale tu jest też Jigsaw.
wyląduje różdżka byka.
Wiem, co ja zrobię. Zabawię się w kolejną odsłonę tego filmu Piła, bo tu jest Jigsaw.
Tobie już ten...
I wezmę ten słoiczek i będzie zadanie, że musisz sobie palec nasmarować,
Tobie... Tak, palec.
dwudziesty pierwszy.
nasmarować tym, tym sosem.
Będziesz to palec smarował później. Yy, tobie już ten porter za mocno wszedł z tego sosu. Dziękujemy.
Portier chyba. Portier to mi dopiero wejdzie.
Harry Portier. Harry Portier.
Ja, ja tego nie chcę wiedzieć, jaki portier będzie wchodził. Trzymajcie się, na razie.
Ale woli, wolisz portiera, czy, czy słoiczek, żeby wszedł?
Harry Portier.
Nie wiem.
Słoiczek będzie śmiesznie. Ciao.
Na razie pan.